Yo! Witam wszystkich. Wjeżdżamy do Doliny Dogna, znajdującej się we Włoszech. Jest to nasze odkrycie majówkowe, którym postanowiliśmy się z Wami podzielić, bo droga zrobiła na nas, jak i dolina, piorunujące wrażenie. Kierujemy się do przełęczy Somdogna na wysokość około tysiąca czterystu metrów nad poziomem morza. Jak widać, droga jest ślepa, długość osiemnaście kilometrów, przejechanie w jedną stronę zajmuje około dwudziestu minut, czyli łącznie mamy trzydzieści sześć kilometrów do pokonania bardzo wąskiej, bardzo technicznej, wymagającej trasy, ale na pewno warto to zrobić, bo droga jest niesamowita, widoki są obłędne, a miejsce jest bardzo mało znane, dlatego postanowiłem Wam je pokazać, bo pewnie wiele osób, które było w tych okolicach, które zaraz Wam pokażę na mapie, w jakich jesteśmy, na pewno to miejsce przeoczyła, my trafiliśmy na nie przypadkiem. Spójrzmy na mapę, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy na trójstyku granic austriackiej, włoskiej, słoweńskiej. Miejsce bardzo znane, bardzo popularne, szczególnie motocykliści, którzy wybierają się zwiedzić Słowenię, lądują w tych regionach, bo pierwszą rzeczą, którą chcą zaliczyć, to jest najczęściej Krańska Góra. Z niej wyrusza droga dwieście sześć prowadząca do najwyższej słoweńskiej przełęczy Wrik. Z tej przełęczy najczęściej kierują się do najwyższej słoweńskiej alpejskiej trasy prowadzącej na Mangart. Mogę się założyć, że dziewięćdziesiąt pięć procent motocyklistów, którzy tutaj byli, zaliczyli te miejsca, a w ogóle nie spojrzeli w tą stronę, czyli w stronę drogi, o której dzisiaj sobie mówimy. Przy okazji zobaczcie, że zaliczając i przełęcz Wrik, i Mangart, potem mamy świetną trasę S P siedemdziesiąt sześć, która prowadzi właśnie do miejsca, o którym sobie dzisiaj omówimy, które sobie obejrzymy, a gwarantuję Wam, że w niczym ta droga tutaj nie ustępuje tym dwóm klasykom, a nawet w niektórych aspektach może się okazać dla Was ciekawsza. Oprócz omówienia i pokazania Wam tej nietuzinkowej trasy, będę chciał też w tym materiale opowiedzieć trochę o tym, w jaki sposób transportujemy nasze motocykle. Pod naszymi filmami często pytacie, czy jeździmy na kołach, czy wozimy je na przyczepie, na lawecie, więc będę chciał odpowiedzieć Wam, jak to wygląda w naszym wypadku. Z góry podpowiem, że jeżeli wyruszamy poza nasz kraj, to w stu procentach zawsze motocykle wieziemy na przyczepie. Mamy własną przyczepę, opowiem Wam, co to jest za model, w jaki sposób mamy ją wyposażoną, w jaki sposób te motocykle montujemy. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Was przydatne. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to często informacyjnie przypomnę, że jeździmy zawsze na interkomach, mamy ze sobą łączność, więc nawet jeżeli jakieś sytuacje wydają Wam się z punktu widzenia oglądającego nasz materiał niebezpieczne, to bądźcie pewni, że nie stworzyliśmy żadnej niebezpiecznej sytuacji na drodze. Informujemy siebie na bieżąco o tym, co się dzieje. Osoba prowadząca pozostałym przekazuje informacje, czy jedzie coś naprzeciwko, czy leży coś na drodze, więc nawet jeżeli jest taka sytuacja, że Patrycja czy Mateusz, bo tym razem kamera jest zamontowana na motocyklu Mateusza, jadą niekoniecznie swoją stroną drogi, albo gdzieś ścinają zakręt, albo macie wrażenie, że jadą na pewniaka w ślepy zakręt, których tutaj na tej drodze nie brakuje, to bądźcie pewni, że wiedzą o tym, że mogą taki manewr wykonać, bo zostali przez prowadzącego grupę o tym poinformowani, czego no niestety nie słychać, chociaż pracujemy nad tym, żeby może w przyszłym sezonie, a właściwie już w tegorocznym sezonie też udało się nagrać kilka filmów, gdzie będzie słychać naszą rozmowę między sobą. Może to być, mam nadzieję, dla Was też jakby ciekawy dodatek do naszych materiałów. Tu jeszcze informacyjnie, szczególnie osobom, które nas nie znają, przypomnę, na jakich motocyklach lecimy. Tym razem ja prowadzę grupę, jadę na Tigerze dziewięćset G T Pro. W środku jest Patrycja na Streetie siedem sześć pięć R S, a kamera znajduje się tym razem na motocyklu Mateusza. Jest to Triumph Speed Triple tysiąc dwieście R S. Materiał nagrywany jest za pomocą kamery GoPro dwanaście. W tym przypadku nie ma zamontowanych żadnych filtrów na kamerze, jest włączony tryb H D R. To tyle, jeżeli chodzi o strony techniczne. Ok, wracając teraz do przełęczy Dogna i do drogi, którą lecimy, podpowiem Wam, w jaki sposób ją znaleźliśmy, bo jak dobrze wiecie, posługujemy się Google Mapsem i też za pomocą Google Mapsa wyszukujemy sobie trasy, którymi polecimy. Fajną rzeczą w dzisiejszych czasach, chociaż nie wszyscy to lubią, jest skorzystanie z A I, którego można zapytać, będąc w danym regionie, jakie drogi, jakie przełęcze nam poleca, ale wiadomo, że w przypadku A I zazwyczaj trafimy na te najbardziej znane, najbardziej komentowane, najbardziej polecane, czyli te drogi, gdzie jest jakby masa informacji w sieci na ich temat, a na tego typu drogi jak ta na tym filmie raczej ciężko trafić. W tym wypadku temat jest prosty. Ja sobie wieczorkiem odpalam Google Maps i przeglądam w pobliżu, jakie są drogi. I dokładnie w ten sposób znalazłem tą drogę, wyszukując czegoś najbardziej krętego. Wyglądała dość ciekawie i stwierdziliśmy, że nie mamy daleko do niej i podjedziemy. Okazało się, że to był absolutny strzał w dziesiątkę. Okej, a co dokładnie musicie wiedzieć o Dolinie Dogna? Jak widać po filmie, jest to wąska, dzika dolina. Znajduje się ona w północno-wschodnich Włoszech, w Alpach Julijskich. Nie jest to miejsce, jak widać, popularne i dlatego też jest to jego ogromna zaleta, bo jadąc tutaj nie spotkamy dużej ilości samochodów, rowerzystów, więc idealnie, żeby motocyklem się pobawić. Dolina ciągnie się w głąb gór, prowadząc w stronę przełęczy Somdogna. Droga biegnie ciasno między lasem i stromymi ścianami skalnymi, co na pewno na filmie widzicie. Miejscami jest bardzo wąsko. Jak już mówiłem, ruch jest bardzo mały, głównie lokalny. Asfalt jest zmienny, czasami jak widać jest nierówny, ale to, co jestem Wam w stanie w stu procentach potwierdzić, jest niesamowicie przyczepny. Jak jeździliśmy tą drogą, ani razu nie mieliśmy najmniejszej sytuacji utraty przyczepności, pomimo tego, że jak sami zauważycie oglądając film, po naszych oponach da się zauważyć, że niekoniecznie wszędzie jest czysto, ale pomimo tego kleiło jak zło, dzięki temu można jechać pewnie i nie obawiać się, że coś się może wydarzyć. Jak widać, nie jest to droga do super szybkiego zapierdzielania, ale no nie tylko takimi drogami się jeździ. Bardzo wymagająca, bardzo techniczna, więc też jakby przejechanie jej choćby w jedną stronę spowodowało, że byliśmy zmęczeni, zsiedliśmy z tych motocykli i musieliśmy odpocząć, więc uważam to za bardzo dużą zaletę, bo można dużo wyciągnąć z jazdy taką drogą. Wąsko, przyczepnie, bardzo technicznie, bardzo dużo wymagających zakrętów, ślepych zakrętów, ale ja to wszystko uważam za bardzo duży plus i każdy, kto lubi motocyklem winklować, będzie tutaj w niebo wzięty. No i oprócz tych wszystkich niezaprzeczalnych zalet dochodzą jeszcze kapitalne widoki. Jak widzicie, no góry, które tutaj nam towarzyszą w tej dolinie, robią piorunujące wrażenie. Oprócz tego, że warto tą drogę sobie przejechać szybciej, wolniej, to też jest cała masa miejsc, gdzie warto się zatrzymać, porobić sobie zdjęcia, popodziwiać widoki. Co też jest dużym plusem całej tej trasy, po dojechaniu już do jej końca mamy parking, gdzie jest miejsce, żeby spokojnie się zatrzymać, żeby odpocząć i po dokonaniu niedalekiej pieszej wędrówki mamy schronisko, w którym można się posilić, można popodziwiać widoki i też czegoś dobrego się napić, więc jest też jakby nagroda na końcu całej tej podróży. Jak byliśmy tutaj drugi raz, zjeżdżaliśmy już z przełęczy Somdogna i była taka sytuacja, że strasznie chciało nam się pić i zobaczyliśmy, że po prawej stronie jest budynek troszeczkę przypominający restaurację. Zatrzymaliśmy się, udaliśmy się do środka, spotkaliśmy tam bardzo miłe panie. Okazało się, że jesteśmy poza sezonem, więc jakby obiekt nie jest czynny, ale panie powiedziały, że nie ma najmniejszego problemu, mogą nam wszystkim przygotować kawę i nie chciały od nas żadnych pieniędzy. No i powiedzmy, to jest tyle, co chciałem Wam przekazać na temat tej fantastycznej trasy, pięknej doliny, przecudownej przełęczy. I teraz przejdziemy do drugiej części dzisiejszego materiału, która dla niektórych osób może się wydać dużo bardziej interesująca, czyli co nieco Wam opowiem o tym, w jaki sposób się transportujemy, dlaczego nie jesteśmy prawdziwymi hardkorowymi motocyklistami, którzy zawsze i wszędzie jeżdżą na kołach, no bo to jest jedyny prawilny sposób, a jednak jesteśmy takimi trochę lamusami, którzy ładują motocykle na przyczepę, nawet motocykle turystyczne, no bo przecież Tiger dziewięćset jest typowo turystycznym motocyklem i ciągną je na przyczepie. Mam nadzieję, że to Was zainteresuje. Patrząc po różnych komentarzach i reakcjach w internecie, jest to temat zawsze burzliwy. Jeżeli w jakimś wątku turystycznym ktoś wrzuci, że motocykl wiózł na przyczepie, to zaraz znajduje się kilkunastu hardkorowych wyprawowców, którzy to piętnują, że jak to tak można, przecież do, do Hiszpanii to powinno się na kołach jechać. Dla mnie to jest w ogóle śmieszny temat, szczególnie jak potem widzę, że taki delikwent, okej, jedzie na kołach, ale jego tranzyt polega na tym, że trzaska po siedemset czy tysiąc kilometrów autostradą i odwiedza tylko stacje benzynowe, więc dla nas tego typu jazda nie ma nic wspólnego z motocyklizmem. To są puste kilometry, które nic nie wnoszą do jakby podnoszenia naszego skilla, naszych umiejętności, powodują tylko niepotrzebne eksploatowanie się motocykli. Jak wszyscy dobrze wiemy, motocykle troszeczkę inaczej te kilometry im biją w porównaniu do samochodów i jeszcze szczególnie w naszych polskich warunkach mocno specyficznych okazuje się, że motocykl, który ma dwa czy trzy lata i ma nabite trzydzieści czy czterdzieści tysięcy kilometrów, a nasze motocykle pomimo wożenia na przyczepach potrafiły mieć takie przebiegi, są niesprzedawalne, więc jednym z powodów, że wozimy motocykle na przyczepie, jest chęć uniknięcia niepotrzebnej eksploatacji, niepotrzebnego zużywania się opon i niepotrzebnego nabijania pustych kilometrów. Oprócz tego, że motocykl się nie eksploatuje, to niezaprzeczalną zaletą wiezienia motocykli na przyczepie, czy też w busie, no to już zależy, jaką tam formę sobie wybierzecie, jest to, że jeżeli robimy tranzyt z punktu A do punktu B, kompletnie nie przejmujemy się pogodą. Zobaczcie, wielokrotnie mieliśmy takie sytuacje, że trzeba przejechać pięćset czy siedemset kilometrów, a zdarzało się, że i na strzała robiło się tysiąc i siedząc w samochodzie klimatyzowanym absolutnie nie przejmuje się pogodą. A może się okazać, że w tym dniu, kiedy robi się tranzyt, kiedy trzeba koniecznie dojechać do hotelu, noclegu czy tam kwatery, którą mamy wynajętą, okazuje się, że w całej Europie na przykład leje deszcz, albo okazuje się, że są kosmiczne upały. I osoby, które muszą jechać na kołach, no to wiadomo, że nie ma to nic wspólnego z przyjemnością, jaką niesie jazda na motocyklu, szczególnie jak musimy to robić autostradami, szczególnie motocyklami typu naked, bo takimi motocyklami jeździmy i takie motocykle mamy u siebie w garażu. Sam pamiętam takie sytuacje, że mieliśmy ten komfort, że jechaliśmy sobie samochodem, motocykle wieźliśmy na przyczepie, część naszych znajomych musiała jechać na kołach i okazywało się, że przez całą drogę lał deszcz albo też były ogromne upały. Pamiętam jak dziś taką sytuację, że wracaliśmy ze Słowacji, były upały pod czterdzieści stopni i znajomi sami potem nam opowiadali, że musieli kilka razy zjeżdżać na stacje benzynowe, ale nie w celu jakby tankowania, tylko że było im tak już gorąco, że byli bliscy omdlenia, a my sobie jechaliśmy w samochodzie na tempomacie z włączoną klimatyzacją i było przyjemnie. Kolejną rzeczą, która przemawia za wiezieniem motocykli na przyczepie, to jest, zobaczcie, ekonomia i spalanie. Jadąc na dwóch motocyklach na kołach, pomijając już jakby ich zużycie i amortyzację, to te dwa motocykle, jak się to sumuje, spalą około trzynastu litrów na sto kilometrów, a wioząc je naszym samochodem na przyczepie, którym jeszcze możemy napchać tonę bagażu, możemy też innym znajomym, którzy niestety muszą jechać na kołach, też wieźć torby, gdzie jeszcze oprócz nas może być kilku pasażerów na pokładzie. Nasz samochód w trasie potrafi spalić, jak ciągnie przyczepę z motocyklami, plus jest załadowany pod sufit, około ośmiu czy dziewięciu litrów ropy, więc okazuje się, że wychodzi dużo taniej, nawet jeżeli tylko spojrzymy pod aspekt paliwa i kosztów za, za paliwo.
Tu Wam podpowiem taką ciekawostkę. W jednym z sezonów policzyłem sobie, ile zrobilibyśmy kilometrów więcej w naszych motocyklach, gdybyśmy jeździli na kołach, i okazało się, że po jednym sezonie zaoszczędziliśmy dziesięć tysięcy kilometrów, czyli nasze motocykle miałyby nabite o dziesięć tysięcy kilometrów więcej, gdyby nie były wożone na przyczepie. No i teraz pytanie, czy jesteśmy prawdziwymi motocyklistami? Tu Wam podpowiem, że w połowie zeszłego sezonu sprzedawaliśmy tego żółtego Streeta Patrycji, poszedł w ręce naszego dobrego znajomego, ale motocykl był jeszcze na gwarancji, czyli miał niecałe dwa lata i miał nabity już ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów, pomimo wożenia go na przyczepie. A jak się przegląda wszelkiego rodzaju ogłoszenia, no to jakby w polskich warunkach standardem jest, że mamy wystawiony motocykl, który ma dziesięć piętnaście lat, często też się okazuje, że nawet turystyczny, i wychodzi na to, że on rocznie robi niecały tysiąc kilometrów. I tu jeszcze podpowiem, że motocyklami prawie w ogóle nie jeździmy po mieście. Oczywiście zdarza się na jakąś miejscówkę podskoczyć, gdzieś koło komina zakręcić, ale nie eksploatujemy ich w sposób taki, że codziennie jeździmy nimi do pracy. Do tego służą nam skutery, więc motocykle służą nam tylko i wyłącznie do zabawy i do wycieczek. Czy jesteśmy prawdziwymi motocyklistami, czy nie jesteśmy? No, skoro ja turystyczny motocykl wożę na przyczepie, to chyba nie jestem prawdziwym motocyklistą, bo tak nie powinno się robić, prawda? Podsumowując ten przydługi wywód, uważam, że do wożenia motocykla na przyczepie trzeba dorosnąć, ale jeżeli spróbujecie raz, czyli zrobicie taki manewr, że zaplanujecie sobie jakąś wyprawę, niech to będą, nie wiem, Bałkany, Pireneje, Hiszpania, Portugalia, whatever, i przynajmniej część drogi przewieziecie motocykle na przyczepie, to gwarantuję Wam, że kolejną taką wyprawę też będziecie na pewno planowali w takiej formie. My jesteśmy już na etapie takim, że nawet jak miałbym jechać w Bieszczady, gdzie z Warszawy mam do pokonania czterysta czy czterysta pięćdziesiąt kilometrów, to nie widzę najmniejszego sensu, żeby robić to na kołach. Zdecydowanie wolę nasze motocykle wsadzić na przyczepę i tą trasę pokonać autostradą, samochodem w komfortowych warunkach i dzięki temu w bardzo prosty sposób zaoszczędzam na tranzycie osiemset kilometrów na każdym z motocykli. Dobra, załóżmy, że przekonałem Was, stwierdzacie super, kupujemy przyczepę, no i wiadomo, tu pojawia się kolejny problem, problem zakupowy, jaką to przyczepę kupić? No i tutaj nie dam Wam prostego rozwiązania, no bo jakby zakres cenowy jest przeogromny, od przyczep za okolice pewnie trzech tysięcy złotych, bo widziałem przyczepy, które kosztują piętnaście tysięcy złotych, można sobie kupić zadaszoną, z burtami, bez burt, podnoszoną, hydrauliczną, cudawianki na kiju. Ja Wam powiem, że nie ma co szaleć. Oczywiście wiadomo, jeżeli mamy nieograniczony budżet, no to super, kupujcie najlepsze, co jest na rynku. Na naszym przykładzie opowiem Wam, co my mamy, jak mamy tą przyczepę skonfigurowaną, co do niej dokupiliśmy, co zmieniliśmy i mam nadzieję, że te informacje będą pomocne.
Posiadamy przyczepę polskiej firmy Tremaret, jest to model raczej budżetowy. Kupiliśmy ją kilka lat temu, kosztowała około dwa i pół tysiąca złotych, więc nie jest to model żaden wysoki, ale w stu procentach spełnia swoje zadanie. Jest to przyczepa w teorii na trzy motocykle i od razu Wam powiem, że trzeba się trzymać takiej zasady, że jak kupujecie przyczepę trzy motocyklową, to upchniemy komfortowo dwa motocykle i one nie będą się o siebie obijać, chociaż i tak trzeba przy ich wprowadzaniu na przyczepę i mocowaniu uważać, żeby jednak się ze sobą te kierownice nie stykały, bo może coś tam się uszkodzić, takie rzeczy się zdarzają. To, co jest bardzo ważne przy zamawianiu przyczepy i na czym uważam, że nie warto jest oszczędzać, to jeżeli będziecie mieli taką opcję, od razu zamówić do niej podłogę. O co chodzi? Zobaczcie, jeżeli sobie zamówimy do niej podłogę, no to w tym momencie mamy płaściuteńką powierzchnię i bez problemu możemy sobie na tą przyczepę wejść, co ułatwia przypinanie tego motocykla, więc to jest rzecz, do której warto dopłacić każde pieniądze. Druga modyfikacja, która jakby jest konieczna, wydaje mi się, że zawsze, szczególnie w tych przyczepach budżetowych, to jest to, że one nie mają kołysek, czyli trzeba zamontować kołyski, usunąć te pręty, które są standardowo, one są absolutnie bez sensu. Plusem jest to, że jeżeli przednie koło wjedzie w kołyskę, ono stabilizuje ten motocykl tak, że nikt nie musi go trzymać. Ok, no i to jest jakby tyle, jeżeli chodzi o samą przyczepę. No i teraz jakby kolejna inwestycja, jaka nas czeka, no to są pasy montażowe do naszych motocykli, tak żeby je bezpiecznie i sprawnie szybko zamontować na przyczepie. No i tutaj jakby mamy dwie drogi, można iść po taniości, czyli w jakiejś tam Castoramie kupić zwykłe pasy transportowe i z nimi tam się męczyć, kombinować. I to wiadomo, jak nie ma budżetu, no to działa i jest ok, ale jeżeli będziecie mieli budżet, to ja wam tutaj pokażę, co my mamy i uważam, że jest to rzecz świetna, w którą warto zainwestować pieniądze. Ogólnie to są produkty niemieckiej firmy Ace Bikes. Jest to firma, która specjalizuje się właśnie w komponentach transportowych do motocykli. I pierwszą rzeczą to jest mocowanie na tylne koło Tire Fix. Jest to taka blokada, którą po wprowadzeniu motocykla na przyczepę w kołyskę montujemy na tylnym kole. Jeżeli już nabierzemy wprawy, to ten montaż zajmuje nam dosłownie chwilę. Jest to dużo szybsze rozwiązanie niż zapinanie klasycznymi pasami, gdzie trzeba się z nimi szarpać, trzeba uważać, żeby te pasy nam się nie poplątały, trzeba je odpowiednio naciągać, za coś łapać, a tutaj łapiemy bezpośrednio za oponę, nie ma żadnego kontaktu z innymi częściami motocykla, więc nie ma ryzyka, że coś nam się w motocyklu powyciera, lakier na wahaczu i tym podobne rzeczy. Rozwiązanie to nie jest tanie, bo na jeden motocykl koszt około czterysta złotych, w zależności gdzie, gdzie dorwiecie, czasami za trzysta pięćdziesiąt można znaleźć. Wiadomo, że klasyczne pasy kupimy za ułamek tej ceny, ale jakbyście zobaczyli, ile jesteśmy w stanie zaoszczędzić czasu i jak bardzo ułatwia to montaż motocykla, to po kilku takich użyciach okazuje się, że Jest to warte swoich pieniędzy. I do tego pasy na kierownicę. Ja jestem przeciwnikiem łapania motocykla za półki, ściskania go na lagach. Nieraz taką sytuację można zaobserwować, szczególnie jak jacyś laweciarze biorą się za montaż motocykla na przyczepie lawecie, łapią go za półki, ściskają te lagi opór, tak że są cały czas skompresowane. Potem taki motocykl przez kilkanaście godzin, a czasami nawet kilka dni, jak jest trasa do takiej przykładowo Hiszpanii, jest to zawieszenie skompresowane. Efektem tego może być, że puszczą nam uszczelniacze i wtedy będziemy już w czarnej, przysłowiowej dupie. Więc zdecydowanie preferuję, że przód jest luźny, tire fix z tyłu stabilizuje motocykl plus kołyska, w której jest przednie koło, a pasami łapię za kierownicę. One nie są ściśnięte mocno, naciągam je tylko tyle, żeby nie latały luzem i ich zadaniem jest stabilizowanie motocykla w sytuacji, gdyby się okazało, że na przykład mocowanie tylne za koło puściło, one zapobiegną przewróceniu się motocykla na lewo czy prawo, czy też wyjechaniu go z kołyski. Jest to rozwiązanie sprawdzone. Od kilku lat w taki sposób montujemy nasze motocykle. Nigdy nie mieliśmy sytuacji, że jakiś motocykl się przewrócił, czy nie daj Boże spadł z przyczepy. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby pomimo tego wszystkiego zawsze jak się zatrzymujecie na stacji benzynowej, obejść przyczepę w koło, sprawdzić, czy nic tam się nie poluzowało. Dzięki temu zapobiegniemy niebezpiecznym sytuacjom. No i to byłoby tyle, ile chciałem Wam na ten moment przekazać informacji. Wiadomo, że tematu nie wyczerpaliśmy, można by jeszcze długo na temat różnych aspektów z tym związanych rozmawiać. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, ja postaram się na wszystko Wam odpowiedzieć. Oczywiście mam nadzieję, że film Wam się podobał, że zainteresowaliśmy Was tą drogą, że dodacie ją do miejsc, które będziecie chcieli odwiedzić. Gwarantuję, że nie będziecie zawiedzeni. Wracając do tematu przyczep, wiadomo, że każdy z nas może mieć inne zdanie na ten temat. Ja to szanuję, ale to nie jest tak, że jedyna słuszna forma to jest jeżdżenie na kołach, a jeżeli ktoś wybiera opcję, że wiezie sprzęt na przyczepie, a na miejscu nabija setki, a nawet tysiące kilometrów jeżdżąc po górach, że to jest złe rozwiązanie. Ja osobiście uważam, że to jest lepsze rozwiązanie, ale nie musicie się z moim zdaniem zgadzać. Jak mówiłem, ja to szanuję, ale my osobiście po autostradach ani drogach ekspresowych nie jeździmy, nie widzimy w tym sensu, nie sprawia nam to żadnej przyjemności. No i w ten oto sposób dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału. Jak widać po filmie, my też już dojeżdżamy do końca drogi, zaraz skończy nam się asfalt, będziemy musieli się zatrzymać, odpocząć. Wszystkich, którzy dotrwali tutaj, proszę standardowo o lajka, jeżeli ktoś jest pierwszy raz na naszym kanale, pierwszy raz ogląda film od nas. Mam nadzieję, że spodobało się. Zasubskrybujcie nasz kanał po więcej takich materiałów, podbijcie film, przekroczyliśmy już tysiąc subskrybentów, cały czas ta liczba rośnie, co nas ogromnie cieszy. No i tyle, do następnego. Yo!